Nazywam się Tomasz Szyrek, jestem właścicielem specjalistycznego szkolenia strzeleckiego Red Point i tego oto ośrodka. Ośrodek powstał z naszej inicjatywy w odpowiedzi na rosnące zapotrzebowanie służb na tego typu szkolenia. Naszą misją było stworzenie miejsca, gdzie służby mundurowe, policja, wojsko, służba celno-skarbowa, Straż Graniczna będą miały możliwość doskonalenia swoich umiejętności. Każde nasze szkolenie staramy się dopasować indywidualnie pod formację, która do nas tutaj przyjeżdża. Znając specyfikę, znając wyposażenie, staramy się tak zorganizować zajęcia, by mogli w pełni realizować swoje nowo nabyte umiejętności. Zdecydowaliśmy się na pracę narzędziami Makita, gdyż jest to jedyna firma, która w pełni spełnia nasze oczekiwania, jeśli chodzi o przede wszystkim narzędzia tnące. Narzędzia Makita to przede wszystkim niezawodność, skuteczność w realizacji skomplikowanych zadań wyłomowych. Przede wszystkim głównymi narzędziami, na jakich tutaj odbywają się szkolenia, to przecinarki tarczowe różnych rozmiarów, pilarki łańcuchowe, tarczowe, młotowiertarki, piły szablaste, szlifierki kątowe. Oczywiście przecinarki tarczowe wyposażone są w odpowiednie tarcze tnące, przystosowane do prowadzenia zarówno akcji ratowniczych, jak i prac wyłomowych w terenie zurbanizowanym. Głównie w naszym ośrodku pracujemy na narzędziach serii XGT, co przyspiesza pracę, zwiększa bezpieczeństwo operatorów podczas realizacji zadań. Dzięki szkoleniom z wykorzystaniem sprzętu Makita służby coraz częściej decydują się na zakup i wyposażenie swoich zespołów bojowych, zespołów specjalnych w sprzęt, który pozwala im na realizację złożonych zadań taktycznych. To pokazuje, że sprzęt Makita nie tylko sprawdza się w warunkach szkoleniowych, pokazowych, ale także w warunkach bojowych.